Marszałek, Panowie Ministrowie, Wysoka Izbo. To nie jest królik z kapelusza. Tak mówił minister Szumowski, kiedy jeszcze w czerwcu w trakcie kampanii wyborczej prezydent Andrzej Duda zaskoczył nas wszystkich i zaproponował utworzenie Funduszu Medycznego dla polepszenia ochrony zdrowia Polek i Polaków. Dziwnym jednak trafem termin ogłoszenia owego szczytnego skądinąd projektu zbiegł się w czasie z przekazaniem z kieszeni podatników, czyli w istocie także i pacjentów, 2 mld zł na państwową telewizję. Naczelna Rada Lekarska w swoim stanowisku z 17 lipca 2020 roku negatywnie oceniła powołanie kolejnego państwowego funduszu celowego służącego realizacji jedynie niektórych zadań publicznych w zakresie ochrony zdrowia finansowanych ze środków publicznych. Tego rodzaju działania generują przede wszystkim dodatkowe koszty związane z obsługą funduszu, pokrywane ze środków budżetowych, które mogłyby zostać przeznaczone bezpośrednio na poprawę warunków funkcjonowania podmiotów leczniczych oraz poszerzenie dostępności świadczeń opieki zdrowotnej, w szczególności zaś do nowoczesnych metod leczenia i leków. Ponadto projektowana ustawa wprowadza mało transparentne i zawiłe procedury, które nie pozwalają na jednoznaczne stwierdzenie, na jakie cele i w jakim zakresie środki Funduszu Medycznego zostaną faktycznie przeznaczone. Projekt ustawy określa bowiem jedynie maksymalny limit wydatków z budżetu państwa w poszczególnych latach, nie wskazując kwot gwarantowanych. Na tą kwestię wyraźnie i kilkukrotnie zwracałem uwagę podczas prac podkomisji sejmowej. Od samego początku nie brakowało krytycznych opinii ekspertów, z których do rangi najważniejszej należy ta, że w swojej istocie Fundusz Medyczny nie wprowadzi żadnych dodatkowych środków, ponieważ finansowanie jest oparte na środkach Ministerstwa Zdrowia. Pamiętajmy, każdy z nas był, jest bądź będzie pacjentem. Stąd też czekamy na rzeczywiste, szeroko konsultowane zmiany w systemie ochrony zdrowia. Zmiany realne, przemyślane, perspektywiczne, akceptowane i czyniące rzeczywisty krok naprzód. Polacy i Polki zasługują na system ochrony zdrowia z prawdziwego zdarzenia, a nie łatany w lepszy czy gorszy sposób system, w którym pacjent nie jest najważniejszym ogniwem. Mamy zastrzeżenia do jakości legislacyjnej pierwotnej wersji przedłożonego projektu. Warto wspomnieć, że na etapie procedowania przedmiotowego projektu Prawo i Sprawiedliwość złożyło kilkadziesiąt poprawek.
Widać wyraźnie, że piętno na tym dokumencie odbiło gorące tempo wyborczej kampanii prezydenckiej. Lewica zawsze będzie stała po stronie pacjentów i każda inicjatywa, która przewiduje przeznaczenie dodatkowych środków na ochronę zdrowia, może liczyć na nasze poparcie. Lewica zawsze podniesie rękę za regulacjami, które wspomogą system ochrony zdrowia. Stąd też będę rekomendował klubowi parlamentarnemu Lewica przyjęcie projektu ustawy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Bardzo proszę, pan poseł Dariusz.